C Q SOTA, C Q Summit on the air, Sierra Oscar nine Papa slash Portable, Sierra Oscar nine Papa slash Portable C Q SOTA. Cześć, dzień dobry, tu Stefan Olga dziewięć Paweł Mariusz. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Z całą ekipą, rodzina Adama, ja z moją żoną, jedziemy na szczyt Korbania. Wyruszamy z takiego parkingu spod szczytu. Szlak na około godzinę z groszem, ponad dwa kilometry. Bardzo dużo ludzi tutaj chodzi, no więc będzie ciekawie. Za mną wędka. Za mną wędka, bo popróbujemy troszeczkę na dziesięciu metrach łączności. Czy tam jak zobaczymy, co, co wyjdzie. Hmm. Adam ma tam dipola na czterdzieści na dwadzieścia metrów, a ja spróbuję, spróbuję porobić łączności na dziesięciu metrach. Tyle. Początek wycieczki. Godzina czternasta pięćdziesiąt i dwadzieścia jeden stopni ciepła. A zaczynamy wycieczkę z wysokości pięćset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. To tymczasem prawie osiemset metrów już przekroczone. Cały czas pod górkę. Delikatne wypłaszczenia. Tak po dwadzieścia pięćdziesiąt metrów. Teraz cały czas jedziemy pod górę. Jedziemy zielonym szlakiem. A szczyt ma osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Dzisiaj temperatura dwadzieścia trzy stopnie. Las paruje. Jest bardzo wilgotno. No i tak idziemy. Idziemy do góry. Uuu, ale się jakaś ekipa za nami innych państwa idzie, ale powoli. E, Nie jest źle, ale tylko że ten, ta wilgotność i ta temperatura, do której musimy się przyzwyczaić, nam troszeczkę doskwiera. Ale powoli, powoli, metr za metrami zdobywamy Korbanie. Z oznaczenia soty S P B I zero dwadzieścia dwa, bo tego nie wspominałem wcześniej. Godzina i piętnaście minut od pozostawienia samochodu zdobywamy szczyt Korbanie. E, będziemy się e, rozbijać tam przy tych altankach. E, szczyt zaliczony, taka wieża widokowa z okrągłymi schodami. E, ładnie. E, widoczki to po aktywacji coś nakręcę i, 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 i pokażę. Widać e, jezioro Solińskie i tak dalej. Ale to później.
Jak na razie zabieramy się za to, co lubimy, to znaczy za zabawę w krótkofalarstwo. Echo Alpha five, Juliet November, good afternoon, five nine.
Tomek, ale proszę cię, dobrze? Nie, nie, nie dotykaj.
Yes, thank you, seventy-three, have a nice day. Uh, Sierra Oscar nine, Papa slash Portable C Q SOTA.
Italy Zulu two, Quebec Zulu Hotel.
Yes, Italy Zulu two, Quebec Zulu Hotel, good afternoon, uh, five nine.
Roger, good afternoon to you. Thank you for answering. You're also fifty-nine, over.
Yes, thank you, seventy-three, have a nice day.
Bye-bye, thank you.
Echo Alpha two Delta Tango, Manuel, good afternoon, uh, three by three.
Bryła
Yes, thank you, seventy-three. Uh, C Q SOTA, C Q Summit on the air, Sierra Oscar nine, Papa slash Portable C Q SOTA. Oscar Yankee Echo, Sierra Victor two, Oscar Yankee Echo, uh, good afternoon, five by five. Yes, thank you, seventy-three Q R Z. Mike zero, Mike Delta Alpha, good afternoon, five nine. Yes, five seven, thank you, seventy-three Q R Z. Radio Quebec Charlie, please your call. Golf Whiskey zero, Radio Quebec Charlie, good afternoon, five nine. Yes, thank you, seventy-three Q R Z. Echo Alpha three, Echo Victor Lima. Yes, five by five. And um, uh, report uh, ten meters, uh, three by, three by one Q S L. Yes, Q S L, thank you, seventy-three, have a nice day. Q R Z, Q R Z. Echo Alpha two Charlie Kilo X-ray, good afternoon, five nine. Yes, yes, thank you, thank you, seventy-three. C Q SOTA, C Q Summit on the air, Sierra Oscar nine, Papa slash Portable C Q SOTA.
Nie, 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 nie.
Taki widoczek z wieży widokowej jest dostępny. Pięknie to tu wygląda. Można powiedzieć, że dwieście siedemdziesiąt stopni jest widoczków. Tam już są góry wysokie w Bieszczadach prawdopodobnie, bo tak widzę wokół nie ma nic. Tam są Bieszczady wysokie. Tu naprzeciwko nas jest Solina. Tam są takie dwie wieże telekomunikacyjne. Jedna z nich to jest na szczycie Partyja, to co pamiętam, byłem w tamtym roku. A tak poza tym nie rozpoznaję tutaj szczytów, ale widoczki bardzo ładne. Tutaj z tej wieży, chociaż ona nie jest aż tak bardzo wysoka. Szkoda, bo ta część byłaby też widoczna. No ale cóż, jest co jest i z tego się trzeba cieszyć. No, jezioro Solińskie jest duże, chociaż teraz nie jest to tak widoczne. Tam widać, a widać zaporę, taki szary pasek. Nie będę przybliżać, żeby tutaj nie, nie zepsuć e, e, nagrania. E, my byliśmy rozłożeni tam na tych dwóch, jednej z dwóch e, altance, altance. Adam się tam teraz jeszcze pakuje, ja już jestem spakowany. My uciekamy do samochodu. No to cóż, takim akcentem e, kończę łączności i idę na dół. A na dół idzie się takimi schodami. No, możecie tak zobaczyć. Tak to wygląda. Takie małe podsumowanie e, łączności ze szczytu Korbania z oznaczenia S O T S P B I zero dwadzieścia dwa. E, zrobiłem e, trzydzieści siedem łączności. I to tak, e, szesnaście łączności na czterdziestu metrach, e, dziewięć łączności na dwudziestu metrach i dwie łączności na dziesięciu metrach. E, wracamy sami z tego względu, że spieszymy się na obiad, a mamy tam wyznaczoną godzinę. No i cóż, chciałem podziękować e, łowcom, bo dzisiaj, albo teraz nie było aktywatorów na tym szczycie. No i do następnych spotkań. E, tutaj Mariusz, Stefan, Olga dziewięć, Paweł. Cześć, do widzenia, siedemdziesiąt trzy. Hej!